Cześć, dzisiaj krótkie nagranie o tym, jak połączyć wiele kalendarzy w jeden. Być może masz taką sytuację, że pracujesz z różnymi klientami i ci klienci wymagają od ciebie korzystania z ich pakietu, na przykład Office, i wtedy masz jeden kalendarz, drugi kalendarz, trzeci swój kalendarz i potem kiedy ktoś cię pyta, no ale czy możesz się spotkać o tej godzinie, czy o tej, no to sprawdzanie tych wszystkich kalendarzy jest koszmarem. Sam przez to przechodziłem i zdarzało mi się potem poumawiać spotkania na ten sam czas, więc teraz mam wszystko zsynchronizowane w jednym miejscu, jest to naprawdę proste i na tym nagraniu pokażę Ci, jak właśnie zsynchronizować kilka kalendarzy w jednym widoku w kalendarzu Google, chociaż oczywiście w drugą stronę też to działa. Więc teraz widzisz kalendarz w Outlooku, który no jest dość pusty, ma jakieś jedno zdarzenie testowe. Kiedy wejdę w ustawienia kalendarza, żeby go udostępnić, to jest taka opcja kalendarze udostępnione. Na samym dole opublikuj kalendarz, czyli wybieramy mój kalendarz, wybieram uprawnienia, że na przykład chcę, żeby ten, kto ma dostęp do kalendarza, widział tylko, kiedy mam stan zajęty, a nie widział wszystkich szczegółów moich spotkań. Publikuję to i potem mam już link ten I C S, I C S, kopiuję go. I to wszystko, jeżeli chodzi o to, co muszę zrobić w kalendarzu w Outlooku. Teraz wchodzę do Google, do kalendarza Google, dodaję tutaj plusikiem Other Calendars, czyli inne kalendarze, from U R L, czyli będę tutaj wklejał mój adres, wklejam adres, który chcę zaimportować i dodaję kalendarz. Czekam chwilę, aż to się zaciągnie i już jest kalendarz dodany, czyli jak wrócę na moją listę, mam ten kalendarz, no i widać, że jestem tutaj busy między pierwszą a drugą, czyli dokładnie tak jak tutaj, między trzynastą a czternastą dwudziestego szóstego jest busy, tutaj też jest ustawione busy, więc to się zgadza, nie widzę szczegółów, ponieważ tak ustawiłem w tym kalendarzu, żeby w Google'ach nie widzieć szczegółów. Mogę oczywiście to włączyć, wyłączyć, więc mogę w ten sposób zebrać wszystkie linki z wszystkich kalendarzy, które mam, udostępnić, wrzucić tutaj i na jednym widoku widzę wtedy całą swoją zajętość. I to tyle w tym krótkim nagraniu. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie pomocne i pomoże Ci to uporządkować swoje kalendarze. Więc jeżeli tak, daj kciuka w górę i dzięki jeszcze raz, do następnego nagrania.